Większość życia byłam sama i zawsze zastanawiałam się, z czego to wynika. Ludzie wokół mnie schodzili się, rozstawali, wracali do siebie, poznawali nowe osoby, zawierali długoletnie związki albo krótkie, przelotne znajomości, które jednak były w jakimś stopniu związkami, a ja jakoś nie. I zawsze myślałam, czy to problem jest we mnie, czy ze mną jest coś nie tak, że nie umiałam przez życie utrzymać dłuższej relacji niż 3 miesiące, to na pewno o czymś to świadczy, ale tak rozmyślając sobie, nigdy też nie przywiązywałam do tego takiej jakiejś ogromnej wagi, nie było to moim priorytetem w życiu, czy też nie stawiałam na to nigdy wcześniej. Dopiero będąc teraz tak naprawdę w pierwszej swojej poważnej relacji, tak analizuję przeszłość, z czego to wynikało i prawda jest taka, że mi było po prostu strasznie wygodnie. I może to jest też w tym rzecz, że bardzo wygodnie jest być samemu. Serio, bardzo wygodnie jest nie myśleć o drugiej osobie, bardzo wygodnie jest wracać samemu i żyć według własnych zasad. Wychodzisz, kiedy chcesz, wracasz, kiedy chcesz, robisz to, co chcesz, plany na przyszłość planujesz też tylko dla siebie, a nie patrząc już na dwie osoby. I nie musisz na nikogo uważać, się z nikim zgadzać, nie chodzić na kompromisy. No, czy to nie jest proste? No jest. No więc to też było dla mnie najprostsze rozwiązanie. Też jest mniej emocji, czasem mniej tych dobrych, mniej tych trudnych również. Bo trzeba się też umieć zdrowo kłócić. Tak teraz uważam. To na pewno było wygodniejsze. Drugim takim powodem może być to, że to nie była rzecz, na jakiej mi zależy. Że nie wiedziałam, ile to może dawać radości, dobra i ciepła. I nigdy na to w ten sposób nie patrzyłam. W mojej głowie relacja była jakimś ograniczeniem albo no nie chcę powiedzieć kulą u nogi, ale w mojej głowie relacja kojarzyła się z jakimiś negatywnymi emocjami często, bo też obserwowałam ludzi wokół siebie, czy znajomych, czy pary i te wszystkie problemy i miałam w głowie jedynie to, że Boże, jakie to jest toksyczne, no fajne, są fajne chwile i tak dalej. Wiadomo, z kimś wyjdziesz, pójdziesz na randkę, jest ciekawie, pojedziesz na wakacje, na wyjazd, ale W mojej głowie było w tym wiele problemów. Relacja oznaczała problemy. I to też jest często, mam wrażenie, przyczyna, czemu ludzie są sami. Też od razu chcę zaznaczyć, że w byciu samym nie ma nic złego. No w ogóle wręcz przeciwnie, bycie samym czy nie samym, cokolwiek. To jest <laughs> tak samo wartościowe, tak samo ważne, to nie ma w ogóle jakiegoś gadania. I tyle. Trzecim takim powodem jest to, że byłam zamknięta na tę część. Może ty też teraz jesteś, jak jesteś sam, sama. No nie wiem, zadaj sobie takie pytanie, czy jeśli chcesz kogoś poznać, to czy faktycznie chcesz kogoś poznać, czy stwarzasz sobie okazję do poznania jakiejś osób, czy wychodzisz z domu, czy chodzisz na randki, czy poznajesz nowe osoby, czy otwierasz się, czy gadasz z ludźmi. Nie po to konkretnie, żeby już poznać swoją drugą połówkę, ale po prostu, żeby poznać człowieka, żeby sobie porównać, żeby zobaczyć, o, to mi pasuje, to mi nie pasuje, to lubię, tego nie tak naprawdę, żeby poznając ludzi, poznajesz siebie. Koniec końców. I pomyśl sobie, czy masz otwartą tę strefę w sobie. Bo to też jest często problem, jak właśnie rozmawiam teraz ze swoimi przyjaciółkami, które są singielkami. I słyszę, że no chciałabym w sumie mieć chłopaka, czy iść do kina, na jakiś film, na randkę. No ale jak się pytam, to w takim razie nie wiem, no to chodzisz na te randki, spotkania, poznajesz ludzi? No nie, no to na co liczysz, że tak przyjdzie do ciebie, do drzwi i ci zapuka i powie: hej, jestem twoim nowym chłopakiem, jestem twoją nową dziewczyną, jestem dla ciebie stworzony twoim ideałem, właśnie, oj, właśnie jeszcze tak wyglądam, jakbyś chciała i po prostu mnie weź i weźmy ślub i miejmy dzieci. No nie da się. Ja wiem, że jest ciężki proces tego poznawania kogoś, bo to jest proces mozolny, jakby ile razy możemy pytać się o ulubiony kolor, czy film i tak wszystko od nowa, wszystko od nowa, ale wiadomo, to nie jest tak. Nie wszyscy mają szczęście, że za pierwszym razem trafią na tę idealną osobę, prawda? Więc jak mam tak na to patrzeć, to to są trzy główne powody. O! Jeszcze jest bardzo ważny powód, ale to też nie jest jednoznaczne. Jest taka rzecz, że często się mówi, że nie jestem gotowy, gotowa na relację, ale czy jest coś takiego jak bycie gotowym? Wydaje mi się, że po prostu na pewnych etapach spotykamy ludzi, którzy na jakiś nasz etap, czy wołanie podświadome, czy inne odpowiadają. Na przykład niektórzy ludzie mają nas po prostu czegoś nauczyć. Nauczyć relacji, jaką chcemy albo jakiej nie chcemy. Niektórzy ludzie mają nam coś pokazać, pokazać nad czym musimy pracować, albo pokazać to, czego nam potrzeba. Dzięki poznawaniu tych wszystkich osób poznajemy po prostu siebie.
Ale wydaje mi się, że człowiek na relacje nigdy nie jest gotowy jako gotowy. Że to koniec końców i tak przychodzi tak niespodziewanie. Jak nie wie się, czy chce się relację, bo nie wie się, że się chce akurat tego, albo wręcz przeciwnie, czasem można właśnie czekać na coś, ale to nigdy człowiek nie jest na to gotowy. Tak wychodzi i bardziej w trakcie tego, kiedy jedna osoba dociera się z drugą osobą, to dopiero się buduje. Ten związek dopiero się buduje, to nie będzie tak jak ja w sumie kiedyś myślałam, że będzie taka chwila, że o, to jest to, to jest to. Owszem, jest coś takiego jak świetne dopasowanie, ale koniec końców poznając człowieka, to szlifujesz dopiero potem. <laughs> No ale też wiele razy się słyszy o takiej miłości od pierwszego wejrzenia. Moim zdaniem to ogromne, ogromne szczęście i to też się nie zdarza zawsze, więc jest wielka szansa, że tobie się nie zdarzy. <laughs> Więc jest wielka szansa, jeszcze raz, że właśnie tobie się może zdarzyć albo nie. Dlatego co ma być, to będzie, nie? Myślę, że podsumowanie jest takie, że trzeba zostać otwartym. Trzeba próbować. Trzeba pozostać takim ciekawym ludzi i świata. I wychodzić. I nie być zamkniętym w sobie i w czterech ścianach, bo jak wtedy ktoś ma cię poznać, jak nie dajesz komuś, nie dajesz światu szansy na to. Piję bezkofeinową w ogóle.